Więc my będziemy teraz porządkować po życiu duchowym czy świątecznym, porządkować naszą przestrzeń dookoła.
Tak, bardziej pragmatycznie. Porozmawiamy teraz z panią Barbarą Niedziałek. Dzień dobry, twórczyni internetowa, organizatorka przestrzeni.
Dzień dobry.
Tak o sobie napisałaś, Basiu, że, że zajmujesz się właśnie tym.
Tak.
Myślisz, że to trzeba się tego jakoś nauczyć, że musi być jakiś wzór, że ludzie generalnie wolą bałagan, czy też nie potrafią wprowadzić porządku?
Nie, różnie to bywa, bo mamy domy i minimalistyczne, i domy bardziej zagracone i do tych takich minimalistycznych myślę, że ludzie bardziej sobie radzą. Natomiast jeżeli chodzi o tych takich bardziej zagraconych, gdzie faktycznie te zagracenie i ten nadmiar rzeczy zaczyna nam przeszkadzać i w codziennym funkcjonowaniu, tak jak i również w pracy, a często mamy zdalną pracę po pandemii, tak więc takie instrukcje takim ludziom naprawdę są potrzebne, bo jest to naprawdę bardzo dużo.
No, ty należysz do nich?
Słowo, słowo zagracone, trochę poczułem się urażony e, tym sformułowaniem. Po prostu mam dużo rzeczy.
Wczoraj prosiłam Łukasza, właśnie, wczoraj prosiłam Łukasza, żeby przyniósł trochę książek na tutaj do naszego tymczasowego studia, żeby tą półeczkę uzupełnić.
To
Nie, nie oddam żadnej książki.
nie oddam tak.
Mówi, mimo że przeczytał już, więc się przywiązujesz do rzeczy.
Rzeczywiście, tak, tak, ja jestem zbieraczem, ale się muszę trochę uporządkować. Od czego zacząć, kiedy człowiek ma ten zagracony dom, to co ma zrobić?
Trzeba sobie zrobić bardzo dobry plan, trzeba sobie to wpisać w kalendarzu, nastawić sobie dobrą muzykę, zrobić sobie kawę, pozbyć się, pozbyć się wszystkich rozprasz...
A to przyjemne. Zaczyna, zaczyna się pan takie porządki, bardzo popieram.
Tak, pozbyć się wszystkich rozpraszaczy. Dobrze to robić w okresie, jak dzieci i, i, i są w przedszkolach bądź też w, w szkołach. I warto sobie zaplanować to dużo wcześniej, jakim pomieszczeniem chcemy zacząć te porządki.
Mhm.
I radziłabym nie rzucać się od razu na całość, że o dzisiaj na przykład sobie chcę zorganizować kuchnię albo chcę się odgracić z kuchni i zaczynam wyciągać szafka po szafce, tylko skupmy się bardziej na jednej przestrzeni, czy choćby nawet na jednej szufladzie, bo dla niektórego podejmowanie decyzji, na, na, jeżeli chodzi o pozbywaniu się rzeczy, będzie to szybka decyzja, a niektórzy będą potrzebowali więcej czasu.
Mm.
Tak więc radzę zacząć od jednej szuflady, zobaczyć, jak to czasowo nam zajmie czasu, te rzeczy z tej szuflady wszystkie wyjąć, podzielić na kategorie, bo czasami w jednej szufladzie mamy duże, dużo rodzajów kategorii.
To prawda.
Z tych podzielonych na kategorie odgracić, pozbyć się tych, których nie używamy, które są zniszczone, stare.
Stare.
Jeżeli chodzi o ubrania, no to dziurawe też.
Tak. Ale czekaj, zacznijmy od tej kuchni. Zacznijmy od kuchni, bo to jest dobry pomysł jednak, że żywność jednak powinna być bezpieczna, więc mamy, ja mam taką szufladę, w której mam i ściereczki kuchenne, i przyprawy do słonych różnych potraw, i też cukier waniliowy.
Tak. Mhm.
I potem to się wszystko miesza. Więc może wykorzystamy to, to, to urządzenie. Co to w ogóle jest? Co?
To jest organizer do folii spożywczej.
Aha.
Hmm.
Czy jak też mam...
Czyli co?
Czy tam jest folia w środku?
Tak, tam się wkłada folię, tam teraz nie ma folii, ale tam się wkłada folię, wyciągamy ją i odcinamy.
A,
Jeżeli chodzi o kuchnię, to ja polecam do wszystkich takich suchych produktów jednak szczelnie zamykane pudełeczka, słoiczki.
czy nie folia, bo tu, tu, tu tym odcinamy. To jest po prostu to, że dobrze.
Tym odcinamy, tak, tym odcinamy.
No dobrze, ale raczej jeżeli właśnie mówimy o przyprawach, ryże, makarony, mąki i tak dalej, to raczej polecasz pudełeczka, tak?
Pudełeczka zamykane, szczelne, bo czasami się zdarza, że mamy problem z molami albo przynosimy te mole ze sklepu.
O tak, to, to prawda.
I jednak ważne jest to, żeby jednak to miało szczelne zamknięcie, a nie było otwarte i, i w szufladzie.
Tak, to, to prawda. Ale czasem nie wiemy, co w takim pudełeczku jest. dwadzieścia pudeł... Czekaj, bo właśnie to jest ważne. Trzeba pójść, najpierw chyba sobie kupić pudełeczka, prawda? I też jakoś w jednym, albo słoiki, ale w jednym jakimś rozmiarze, żeby one nam się zgrabnie zmieściły w tej szufladzie.
Albo słoiki.
Tak, jak już sobie odgracimy, jak już sobie zorganizujemy i pozbędziemy się tych niepotrzebnych rzeczy, to pomierzmy sobie wszystkie przestrzenie, wszystkie szuflady.
Mm.
I jeżeli chodzi o przyprawy, no to musimy sobie zmierzyć szerokość i głębokość szuflady, żeby wiedzieć, jakie słoiki, jakie, jakie organizery chcemy.
Tak.
Też musimy się zastanowić, w jakim budżecie też chcemy się zmieścić, bo pudełko do pudełeczka daje nam ogromną, czasami bardzo dużą sumę, ale możemy zacząć od przykładowo samych przypraw.
I mogą być to słoiczki, po prostu zwykłe po czymś, tylko żeby było ładnie napisane, co tam w środku, więc
Tak, mogą to być słoiczki.
Właśnie.
To możemy też używać
stąd ta drukareczka właśnie.
Kolejne urządzenie, żebyśmy ten...
takich właśnie drukarek do etykiet i są to etykiety, które robimy albo cieniutkie, albo szersze. Ja mam tutaj, w mojej pracy mam zazwyczaj kilka takich drukarek i robią różnego rodzaju etykiety. Natomiast możemy też zrobić takie etykiety sami. Możemy kupić sobie mazak kredowy.
No tak.
Tym mazakiem kredowym możemy napisać, co jest na tym pojemniku, co jest w tym słoiku. Możemy również zrobić ręcznie robione etykiety, naklejki. Możemy też zamówić sobie etykiety.
Ale to pomaga, przecież człowiek widzi, tu jest ryż, jak mało przezroczysty słoik, tu jest kasza.
No ale jak ma być zamknięte pudełeczko i jest nieprzezroczyste, no to...
No właśnie.
A poza tym z przyprawami jest tak, że one się wiecznie wysypują z tych, to, tych oryginalnych opakowań.
Ale tak, natomiast jeszcze też takie wkładanie do pojemników to jest też duża oszczędność, jeżeli chodzi o, o robienie zakupów czy planowanie budżetu, e, ponieważ mając dobrze zorganizowane, opisane słoiczki i pojemniki, tak samo z suchą żywnością, dokładnie wiemy, ile rzeczy mamy w tych pojemnikach, jakie rzeczy mamy, czego na, co nam się kończy.
Mhm. Tak.
Więc na podstawie już takiej zorganizowanej szuflady możemy sobie zrobić listę. Na przykład widzę, o, już kończy mi się mąka, piszę sobie na liście, że kończy mi się mąka, tak więc też nie błądzimy po omacku po sklepie.
Tak, nie kupujemy niepotrzebnie za dużo.
Dobra, kupię, bo chyba nie mam. Potem się okazuje, że mamy dwie mąki, dwa cukry, a tak naprawdę wcale nie potrzebujemy, bo mamy trzy otwarte, nie?
No tak. Mhm. No właśnie.
Ale już po tych pojemnikach przesypywanych już jesteśmy w stanie.
A właśnie kuchnia to jest ten pokój, ta przestrzeń, którą najtrudniej uporządkować, od której się zaczyna i która najwięcej kłopotów przysparza.
Tak. Kuchnia to jest takie najbardziej czasochłonne pomieszczenie, bo mamy faktycznie bardzo dużo drobnych rzeczy, ale też z różnych kategorii rzeczy, bo mamy suchą żywność, mamy rzeczy do gotowania, mamy przechowywane jakieś wazy, wazony, jakieś dekoracje, czasami apteczka.
Drobnych rzeczy, prawda? To są. Mhm.
Apteczka bardzo często też jest w kuchni.
Też jest w kuchni, tak.
Tak więc kuchnia to jest bardzo czasochłonne i bardzo takie logistyczne miejsce, gdzie trzeba faktycznie dopasować sobie organizację pod kątem stref, jak, jakie mamy w kuchni.
A a propos apteczki, to jest ważne, żeby jednak była w ręku, była pod ręką w domu, no bo jak coś się dzieje, to z krwawiącą ręką trudno tak. szukać opatrunku czy, czy czegoś, co nam pomoże. Więc jak zorganizować apteczkę?
Apteczkę, no przede wszystkim musimy patrzeć na daty tych leków i, i syropów.
A czy takie na przykład pojemniki plastikowe, jak ten, który tu widzimy?
Takie, ja uwielbiam tego rodzaju pojemniki, bo one są transparentne.
Mhm. Tak.
Jak nie, nie, jakby nie mamy pojemnika, że musimy wyjąć pojemnik najpierw z dołu i wyjąć, żeby dostać się do pojemnika, tylko możemy takie pojemniki ustawiać modułowo na sobie i możemy tutaj wsadzić i leki.
A, i to się wysuwa. Aha. To świetne, rzeczywiście.
Ja proponuję organizować, dzielić na kategorie i zazwyczaj mamy kategorię dzieci, przeciwbólowe, przeciwzapalne, opatrunki, czy inhalacje, czy jakieś urządzenia.
Opatrunki właśnie, tak. Mhm.
Osobno też możemy organizować maści
To prawda.
Pożyczę sobie.
bądź też spreje, ale to jest bardzo fajne rozwiązanie.
To jest świetne. Prosta rzecz, tak. Prosta rzecz. A bo
I też,
I to można, jak rozumiem, etykietę
najczęściej...
i też dodajemy sobie etykietę albo piszemy sobie tak, dokładnie.
albo napisać, albo wydrukować i, i budować jak klocki Lego trochę.
No, to prawda, <laughs> tak.
No, ciach, ciach.
Ale, ale dużo łatwiej wtedy odnaleźć jakiś docelowy lek. Też nie wyjmujemy całych pojemników, gdzie ja mam ten lek.
Wszystkiego, tak, tak.
Przykładowo jestem chora, boli mnie głowa i spędzę dziesięć minut na szukaniu leku.
Teraz trudne, trudne pytanie, bo tutaj trzeba bardzo uważać, jeżeli chodzi o kwestie prawne.
To prawda.
Ty, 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 jak znaleźć taki pojemnik? Tylko proszę nie używać...
Nazwy <laughs> producenta.
<laughs> Tak. Co wpisać w tego Google'a przysłowiowego?
E, to, to wystarczy, że wyszukiwa- wyszukiwarkę organizacja apteczki na przykład.
Mhm.
I wy, wyskoczy nam, może nie takie, może też takie wyskoczą,
I czy nam wysko- takie propozycje?
Ale, ale zwracać uwagę na
ale, ale mniej
Podobne.
to, żeby były przezroczyste, z
więcej.
I żeby od, od przodu, tak, bo to wydaje się strasznie funkcjonalne i użytkowe i takie to się
wysuwaną szufladką, prawda? I tak, że można było, tak, i układać jeden na drugi. To jest
No niektórzy wolą mieć zakryte pojemniki, wolą mieć jednak zamykane, mogą stać jedne na drugich, ale to jest
całość.
Zależy od tego, ile się ma miejsca, prawda, w kuchni.
jakby bardzo, tak, ile się ma miejsca, jak często, bo, bo też leki lekami, ale mamy też, ale mamy też takie bieżące leki, suplementy, które też gdzieś musimy mieć bardziej pod ręką, które bierzemy codziennie, tak więc to też możemy jeszcze jakieś inne
Jak często się korzysta też z tych rzeczy. To widzę, że podoba ci się. Tak.
Jak mi się wydaje.
organizować.
Widzę, że spodobał ci się, tak?
W łazience, tak, w łazience. No już, ja już widzę.
A właśnie, łazienka, łazienka.
Już, tak, tak, już.
Ale w łazience też, ja też używam jej w łazience, tak. W łazience pod...
Łazienka, drugi obszar. Kosmetyki. To dziewczyny wiecie same, ile tego mamy, prawda? I zawsze jest coś potrzebne.
Facet, mężczyźni też już, to, to już nie jest dziewiętnasty wiek.
I te pojemniki są też w różnych
No, przepraszam, przepraszam.
Już, już
Ale w
wielkościach.
też, też, też używamy kosmetyków ostatnio.
łazience. Oczywiście, nie no, ale wiem, kosme- ale nie malujesz się. A ja na przykład akurat pomyślałam o kosmetykach do malowania, bo one są w malutkich pojemniczkach, strasznie
Nie, to prawda. Swój.
Ale też jak najbardziej używam tych pojemników, one nie są tylko przeznaczone do apteczki, ja używam ich wszędzie, i w garderobie, i w łazience, i w szafce.
dużo. Mhm. A w łazience jak, jak utrzymać porządek? Najczęściej stawia się te szampony, czy odżywki, czy też mydła dla mężczyzn <laughs> na, na wannie, prawda? One tam sobie, sobie stoją.
O tak. Albo na pralce.
Albo na pralce.
Tak.
Ale to rzeczywiście nie wygląda estetycznie. Wchodzi się do łazienki i ma się wiecznie wrażenie bałaganu.
W łazience oczywiście możemy użyć tego samego rodzaju butelek w odpowiednich wielkościach. Ja zawsze proponuję, żeby to jednak było około pięćset mililitrów, jak i litr butelka w takiej wielkości.
Mhm.
Ale to też ja zawsze pytam się moich klientów, czy wiążąc się z takim pomysłem przy postawienia takich butelek, czy potem będzie to się sprawdzało w przelewaniu, no bo jednak musimy to przelewać. Natomiast bardziej estetycznie wyglądają butelki w tym samym jednolitym kolorze.
Aha, czyli kupujemy butelki po, na przykład pod kolor łazienki, prawda? Mhm.
Tak, mogą być to czarne, jakieś, jakieś przydymnione szkło.
Mhm. I potem ulubiony szampon po prostu przelewamy.
Przelewamy, tylko przelewamy, ale wtedy naprawdę to ładnie estetycznie wygląda.
Mhm. Tak, jest porządek.
Ja jednak mimo wszystko, jeżeli chodzi o łazienki i wszystkie inne przestrzenie, staram się, żeby jednak te wszystkie blaty, te wszystkie górne powierzchnie, one też były minimalistyczne, żeby poznikały te rzeczy. Tak więc jeżeli mamy jakieś przestrzenie, szuflady czy półki, to jednak rekomenduję, żeby te rzeczy bardziej pochować, ponieważ nie mamy potem tych takich rozpraszaczy i takich nadmiernej ilości przedmiotów.
Mm. Tak. Pochować, tak. Słuszne. Słuszne założenie. I może się Państwu uda je zrealizować? Ty, ty będziesz próbował dzisiaj.
Znaczy, tak, ja podejmę wyzwanie.
Ja chyba też, ale to spokojnie.
Uporządkowanie.
Najpierw trzeba zaopatrzyć się w takie pudełeczka, żeby było gdzie to wszystko przekładać. Życzymy Państwu porządków, takich porządku w ogóle w życiu.
Tak jest, jeszcze dwóch urządzeń nie omówiliśmy, ale rozumiem, można je zobaczyć na pani Instagramie między innymi.
Tak, oczywiście, tak.
To jak znaleźć?
Zapraszam. E,
Uporządkowana Basia.
Tak.
uporządkowana Basia, tak.
Historię na temat tego
Proszę bardzo.
To są separatory do szuflad.
urządzenia, ale tak, ale to już odsyłamy Państwa do uporządkowanej Basi.
Bardzo dziękujemy za ten życzliwy i taki jednak przyjemny sposób opowiadania o sprawie, która raczej kojarzy się z wysiłkiem, czyli o porządkach w domu, ale od tego trzeba zacząć, żeby mieć dobry, uporządkowany rok.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy także i Basi, i Państwu dziękujemy.
Dziękuję bardzo.